Witam. Dzisiaj pokażę, jak się skończyła historia z tą stodołą. Generalnie swego czasu wrzuciłem filmik na zasadzie, że zastanawiałem się, czy w ogóle tego nie rozbierać, ale generalnie po policzeniu kosztów i zrobieniu całej dokumentacji tego wszystkiego stwierdziłem, że po prostu nie będę szedł w tym kierunku. Za dużo to wszystko dzisiaj kosztuje, więc zapadła decyzja o reanimacji i po kolei właśnie Wam pokażę, jak to wyszło, co zostało zrobione i też powiem, ile to kosztowało. A więc tak, może zacznę od pierwszej rzeczy, która została zrobiona, to pokażę w środku. A mianowicie po zdjęciu dachówki, bo była stara dachówka, została założona blachodachówka. Może przepraszam, jeszcze nie. Wpierw trzeba było wzmocnić te miejsca, w których były słabsze belki. Ta stodoła zaczęła się po prostu w pewnym momencie rozjeżdżać, a rozjeżdżała się dlatego, że właśnie w tych miejscach, co teraz pokazuję, zostały powyciągane te łączenia. Ja nie wiem, jak się dokładnie fachowo nazywają te belki, ale zostały po prostu te łączenia wyciągnięte, więc trzeba było to wszystko odtworzyć. U góry została dołożona jętka, która też tą całą konstrukcję jeszcze łączy. I tak samo z drugiej strony. Zaraz tam przejdę, pokażę. I w miejscach, gdzie nie było łat, które łaty były gdzieś tam powiedzmy słabsze, to te zostały po prostu założone, wzmocnione. Tam widać właśnie takie miejsce było, gdzie tych łat albo były, albo były spróchniałe, więc tam zostały porobione. Tu są jeszcze te dwa miejsca, gdzie zostały właśnie wzmocnione. I plus tutaj było już tak, że zaczęło się to w pewnym momencie zapadać, więc trzeba było też to właśnie, o, zrobić takie zastrzały i czwórki deseczki poszły w ruch, żeby to wszystko z dwóch stron ładnie związać, żeby to nie siadło. Tu i tak wyszło w ten sposób, że został dach odciążony, była dachówka, więc materiał ciężki. Teraz przyszła blachodachówka. Udało się zaoszczędzić na tym, że nie trzeba było zbijać tych wszystkich łat, bo jakby się je zbijało, to było na tyle słabe, że po prostu no, trzeba by było pewnie większość materiału wyrzucić. Drzewo poszło mocno w górę, byłoby to niepotrzebne godziny pracy. Co prawda nie ma tu membrany, ale najprawdopodobniej w przyszłości, jeżeli coś tu będę robił, to i tak tam będzie część taka izolacyjna, folia, bo tu planuję kury ekologiczne trzymać, więc będzie zrobiona folia, będzie zrobiona jakaś izolacja, która po prostu nie będzie tego przepuszczać, albo odpowiednia wentylacja, więc generalnie pod tym kątem. I teraz tak, drzewo nie kosztowało dużo. Tutaj drzewo dużo nie poszło, to było około 800 zł.
O, więc nie był to duży wydatek. Nagrzewa się dach. Słychać właśnie jakieś naprężenia. Blachodachówka, przepraszam, dachówka, ta trapezówka kosztowała około 3600 zł, jak dobrze pamiętam, albo 3800. Około 26 zł za metr kwadratowy. No niestety, ceny blachy poszły też w górę. Oczywiście też zostało tutaj już przygotowane i zrobione orynnowanie. A, jeszcze dalej. Tu zostały przedłużone w ten sposób, żeby wyprowadzić. Więc tak tutaj zostało wyprowadzone te krokwie, o, krokwie, żeby można było zrobić. Może w przyszłości, jak będzie coś tutaj robione, żeby też nie kapało na głowę. Szczyty. Szczyty były dosyć słabe, więc tam, gdzie jest ta deska, ta deska została i tam zostało zalane wszystko betonem ze zbrojeniem. Więc to też zostało od początku, tu pokażę, od początku do końca związane zbrojeniem i betonem. Tutaj była taka dziura, widać zamurowane to. Wszystko, co trzeba było, to było pomurowane. Więc blacha kosztowała około 3,5 tysiąca. No oczywiście doszły jeszcze opierzenia, doszła kalanica, to też latałem we własnym zakresie, to wszystko gdzieś tam na zaprzyjaźnionej giętarce sobie porobiłem, więc tutaj no było też dużo własnej pracy. Oczywiście była też pomoc osób z zewnątrz, bo wszystkiego sam bym nie zrobił, ale no dzięki temu, jeżeli chodzi o koszty robienia dachu, to wyszło razem z tymi właśnie opierzeniami około 4000, 4 chyba nawet 400, 4200 albo 4400. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o rynny. No, rynny trochę kosztowały, kilkaset złotych mnie to kosztowało, ale generalnie stwierdziłem, zrobię to porządnie, z dwóch stron. Od razu przygotowane są też, żeby już nie leciało po ścianach. Odpływy, tu kawałek przejdę, pokażę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o dach z dalszej perspektywy. Więc jak na tą krzywiznę i na to, co było, to uważam, że i tak się udało to fajnie reanimować. A nie wymagało to ponoszenia dużych kosztów na zasadzie właśnie całej dokumentacji projektowej. Zrobiłem to na zgłoszeniu do starostwa. Tutaj ta dziura, co była, też tak ludzie kradli tą cegłę, więc zostały zrobione większe drzwi, żeby tu był fajny wjazd. No i to rzecz, która... Kolejny etap to zrobienie dookoła Wzmocnienia fundamentów. Zostało ono odkopane praktycznie nawet w niektórych miejscach po 50-70 cm i dookoła zrobione zbrojenie. Drutem, dziesiątką, dwunastką, zrobione łączenie tego wszystkiego i zostało zalane to, żeby to razem wszystko to stanowiło monolit, więc budynek już się nie będzie rozjeżdżał, bo stoi, fundamenty są wzmocnione. No i jeszcze kolejna rzecz, która została w środku zrobiona, to wylane tutaj posadzki. Tu było zapadnięte, było nierówno, więc tu są zrobione posadzki w tym pomieszczeniu. I plus tutaj w tym pomieszczeniu. Więc tak to wygląda. Tą opaskę pokażę, ona jest dookoła. W tych miejscach niektórych, które też było tak, zaczęło to siadać. Trzeba było trochę rzeczy też tutaj domurować. Szkoda mi było tej stodoły, żeby po prostu, bo w ogóle cała kiedyś była tutaj, wszystko było ze stropem, tylko właśnie tu jeszcze jedna dziura została, ale zostawiliśmy, żeby tu jeszcze jakaś wentylacja została, to też w przyszłości będę jakieś decyzje podejmował. I była to taka oboro stodoła bardziej, ale to mówię, że to jest stodoła dla mnie, żeby tu się po prostu tutaj nie myliło. Tu też porobiono takie progi, nie progi, tu też styropian daliśmy. No zostało to zrobione tak, żeby to po prostu wyglądało. No cały koszt właśnie, jeżeli chodzi o całkowity koszt tego wszystkiego z roboczo godzinami, tutaj, bo też do pomocy kogoś brałem, materiały, 21 tysięcy. No niestety i zobaczcie, tylko i wyłącznie taka bardzo podstawowa praca. Więc podejrzewam, że rozwalenie tego wszystkiego, cała dokumentacja, postawienie wszystkiego od nowa, to by na pewno wyszło. Nie wiem ile, ale no myślę, że ze 100 ponad tysięcy to lekko, bo robocizna, do tego dokumentacja projektowa. Oczywiście, no, ktoś powie, że postałoby to pewnie kilkadziesiąt wtedy lat, ale ja potrzebuję po prostu zacząć. Chcę tutaj wstawić kury, chcę tu zrobić gospodarstwo ze zdrową żywnością, z ekologicznym, bo tu akurat patrząc, jak to wygląda, jakie to jest miejsce, no to dla mnie jest fajny pomysł, żeby tu zrobić coś zdrowego, bo jest tutaj dużo przyrody, czyste tereny i to wszystko mnie też interesuje. Sam się odżywiam zdrowo i chcę po prostu w jakiś sposób trochę dla siebie, trochę dla znajomych, a jak się to fajnie rozwinie, to może w przyszłości dla kogoś więcej jakąś żywność produkować. I nie chciałem się pakować w duże koszty, po prostu chciałem ten budynek ratować, nie ponosić dużych kosztów i żeby po prostu zacząć. Jeśli to wypali, będą z tego pieniądze, będzie to miało jakiś sens, to można inwestować, można dokładać nowych rzeczy. Na ten moment po prostu podjąłem taką decyzję, wydałem takie pieniądze, a co z tego wyjdzie?
Jak ten budynek postoi 20 lat, może 10 lat, no to trudno, postoi mniej. Pójdą trochę te pieniądze może niepotrzebnie wydane, ale myślę, że jak został tu dobrze wzmocniony te fundamenty, a to jest podstawa, dach, to co zostało tu zrobione, spokojnie wytrzyma. Zostały też, o tu jeszcze widać właśnie piankę, która powychodziła w tych miejscach, gdzie żeby beton nie uciekał, zostały też zrobione właśnie te wzmocnienia. No postoi to, postoi to. Jedynie może minus jest taki, że zaprawa w niektórych miejscach już jest słaba, ale to też coś może wymyślę. Słyszałem tu różne pomysły, nie wiem, może wy macie jakieś pomysły, jak to można zrobić, że można po prostu zalewać to siatką, z tynk zrobić ze siatką metalową, żeby to po prostu się lepiej trzymało. No nie wiem. Zbieram wiedzę na ten temat i czas pokaże, co z tym zrobić. Tak to wygląda po tak naprawdę 1,5 do 2 miesięcy, no więcej trochę, półtora miesiąca. Nie miesiąc, nie, półtora miesiąca pracy. Jestem zadowolony z tego, co tu się udało zrobić i teraz kolejny etap. Będę szukał właśnie kurek. Chciałbym tutaj zacząć z pierwszymi kurkami. Będą one sobie tutaj chodzić. No oczywiście trzeba coś na lisa wymyślić będzie, ale to już tam inna historia, nie?